W naszych wiadomościach przede wszystkim o Orszaku Trzech Króli, także o orędziu noworocznym ordynariusza i mszach noworocznych na beskidzkich szczytach. W uroczystość Trzech Króli po raz drugi ulicami stolicy Podbeskidzia przeszedł Orszak Trzech Króli. Po raz pierwszy kolorowy korowód z mędrcami na koniach, żywieckimi dziadami, świętą rodziną, pastuszkami i licznymi góralskimi muzykami połączył dwie części miasta, Bielsko i Białą. Około dwudziestu kilometrów dalej w Porąbce przeszedł także koordynowany przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Żywieckiej pierwszy gminny Orszak Trzech Króli. Zgromadził on mieszkańców Porąbki, Czańca, Bujakowa i Kobiernic w Beskidzie Żywieckim. Te właśnie zdjęcia, które Państwo teraz oglądają, to są właśnie zdjęcia z tego korowodu w Porąbce. Intensywne opady śniegu towarzyszyły natomiast Orszakowi Trzech Króli, który przeszedł szóstego stycznia po południu w Rajczy na Żywiecczyźnie. Właśnie te zdjęcia, które teraz Państwo oglądają, pochodzą z Rajczy. Tam rzeczywiście było sporo śniegu. We wszystkich orszakach uczestniczyło około czterech tysięcy osób. I wracamy do Bielskiego Orszaku. Ten właśnie rozpoczął się od mszy świętej celebrowanej przez biskupa Piotra Gregera w Kościele Opatrzności Bożej w Białej. Duchowny w homilii przypomniał, że mędrcy z Ewangelii nie ustali w drodze, nie zawrócili z niej i się nie wycofali, zaznaczając, że Ewangelia mówi o tym, że po spotkaniu z Jezusem mędrcy, by nie ułatwiać Herodowi spełnienia jego planów, inną drogą udali się do swojej ojczyzny. Kaznodzieja zauważył, że to jeszcze jedna wskazówka i zachęta dla nas.
Po spotkaniu z Chrystusem człowiek zawsze wybiera inną drogę. To znaczy, że chce żyć inaczej, lepiej, podejmuje trud nawrócenia. Owszem, wraca do swojej ojczyzny, do swoich bliskich, do swoich codziennych obowiązków, do swojego domu, ale wraca inny, odmieniony, obdarowany miłością, napełniony mocą Bożej łaski i na jej miarę pragnie prowadzić swoje dalsze życie.
Po krótkim przemarszu uczestnicy orszaków dotarli na bielski rynek, gdzie na estradzie wystąpiła góralska kapela i wspólnie zaintonowano kolendy. Tam biskup bielsko-żywiecki Tadeusz Rakoczy pozdrowił uczestników wydarzenia, przypominając, że staje się ono elementem tradycji i świadectwem wiary w duchu nowej ewangelizacji.
Królu, Ty jesteś światłem, które oświeca serca i otwiera bramy nieba. Prawdziwy Boże, przyjmij kadzidło naszej modlitwy. Narody Azji oddają Tobie pokłon. Matko Króla, otacz nas swym płaszczem.
Król teraz podejdzie, złoży ukłon i zostawi swój dar u stóp Maryi i małego dzieciątka.
I niech w tym dziele wspiera nas Matka Chrystusa, gwiazda nowej ewangelizacji. Niech nas wspiera orędownictwo mędrców ze wschodu, podwoje wiary są dla nas zawsze otwarte. Wejdźmy przez nie z wszystkimi, których spotykamy na drogach naszego życia. I jeszcze raz słowami kolędników, byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli, tak to Boże daj.
Modlitwa księży polskiego, czeskiego i słowackiego o jedność i odnalezienie przez młodych gwiazdy, jaką jest Jezus Chrystus, zakończyła piątego stycznia w Bielsku-Białej kolędę młodych Polski, Czech, Słowacji pod tytułem I ty możesz znaleźć swoją gwiazdę. Spotkanie w sali redutowej pod Orłem zgromadziło około dwieście pięćdziesiąt osób. Na koniec przy dźwiękach rydwanów ognia pojawił się orszak osób przebranych za symboliczne postaci, między innymi Mieszka Pierwszego i Dąbrówki oraz świętych Cyryla i Metodego, czyli osób, które wybrały w przeszłości swoją gwiazdę. Organizatorem sobotniego spotkania, na które złożyły się koncerty, wigilijna wieczerza oraz zabawa taneczna, były Komnata Małego Księcia w Bielsku-Białej oraz Instytut Komunio ze słowackiej Żyliny. Gościem był biskup Tadeusz Rakoczy, który skierował do uczestników kolędy pozdrowienie i udzielił specjalnego błogosławieństwa. Jak wyjaśnia siostra Teresa Biłyk, założycielka Komnaty Małego Księcia w Bielsku-Białej i inicjatorka tego oraz wielu innych przedsięwzięć edukacyjnych, Kolęda Młodych to kontynuacja projektu, który rozpoczął się w sierpniu ubiegłego roku, kiedy w ośrodku rekolekcyjnym Jaworzynka Zapasieki, niedaleko Trzycatka, miejsca, gdzie łączą się granice Polski, Czech i Słowacji, spotkali się młodzi, właśnie Polacy, Słowacy ze wspólnoty księdza Zdeno Pupika z Krasnej nad Kysoczu i Czesi z parafii prowadzonej przez księdza Pawła Kukiołę z Olbramic. Odbyły się wtedy warsztaty muzyczne i teatralne oraz powstała idea Arki Młodych.
Ksiądz Marcin Mężak z parafii w Kaczycach, Sabina Janica Wojaczek, nauczycielka języka polskiego i wolontariuszka Komnaty i ksiądz Zdeno Pupik z Instytutu Komunio przypominają, że w całym projekcie chodzi także o zbliżenie narodów, które mają wspólny fundament historyczny, kulturowy i religijny.
To spotkanie dzisiejsze ma taki pewien powrót do źródła, bo chodzi w całej tej idei, aby połączyć te narody, które jak gdyby mają ten wspólny fundament wyjścia historycznego, nawet kulturowego i religijnego także. I dlatego taka myśl powstała, aby, aby te trzy narody się mogły spotkać, przedstawiciele tych trzech narodów, aby przy takiej atmosferze właśnie rodzinnej, wspólnego kolędowania y, można było właśnie takim świątecznym, świątecznej atmosferze przeżyć ten właśnie wspólny czas spotkania.
Przyświeca nam dzisiaj zdanie i ty możesz znaleźć swoją gwiazdę. W komnacie zaświeciła nam gwiazda Arki Młodych i za nią poszliśmy i wędrujemy przez Bielsko, Żylinę, Trójstyk, Jaworzynkę, dzisiaj do sali redutowej. Nie wiemy, gdzie nas ta gwiazda dalej zaprowadzi. Mamy nadzieję, że jest to spotkanie pierwsze, ale nie, nie ostatnie. Spotkanie trzech narodów. Mamy nadzieję, że będzie to szansa do tego, na to, żeby się wzajemnie dzielić tym, co mamy, bo każdy naród ma swoje bogactwo, swoją specyfikę i chcemy dać taką przestrzeń, w której możemy się spotkać, znaleźć to, co wspólne.
Toto stretnutie je veľmi dôle-, je veľmi dôležité pre všetky tri zaangažované diecézy, pre Bielsko-Živieckú, Opavsko-Ostravskú aj pre Žilinskú diecézu. Je to stretnutie nielen nejakých celebrít alebo ľudí, ktorí sú na istých vysokých postoch. Je to stretnutie mladých ľudí, ktorí hľadajú hviezdu svojho života. Je to stretnutie mladých ľudí, ktorí chcú koledovať a vedia, že niečo je dôležité v ich živote. A som veľmi rád, že títo mladí ľudia hľadajú, hľadajú veľké veci a mám nádej, že ich aj nachádzajú.
W roku dwa tysiące jedenastym Komnata rozpoczęła współpracę ze Słowacją i Czechami na rzecz tworzenia Arki Młodych. Ideą Arki, która w swojej materialnej formie ma być budowana na Trójstyku, symbolicznym miejscu, gdzie spotykają się granice, jest odkrywanie chrześcijańskich korzeni Polski, Słowacji i Czech. Komnatę Małego Księcia powołało do życia Stowarzyszenie Forum Edukacyjne i Forum Wspomagania Katechetów. Prawdziwą nadzieją człowieka może być tylko Bóg. Bóg, który nas umiłował i miłuje nas aż do końca, przypominał biskup bielsko-żywiecki Tadeusz Rakoczy w orędziu noworocznym do diecezjan. Ordynariusz przewodniczył pierwszego stycznia mszy świętej w kościele świętego Jana Chrzciciela w Bielsku Białej Komorowicach. Orędzie i pasterskie błogosławieństwo hierarcha przekazał podczas transmisji radiowej i internetowej. Podczas liturgii biskup dokonał instalacji relikwii błogosławionego Jana Pawła drugiego w miejscowej parafii.
Biskup Rakoczy, przypominając słowa kardynała Stefana Wyszyńskiego, zwraca uwagę w kontekście minionego starego i rozpoczynającego się nowego roku, że czas to miłość, to zbawienie. Kaznodzieja tłumaczył, że celem wędrówki w czasie na ziemi jest zbawienie. Podkreślił także, że wobec bezpowrotnej przeszłości i niepewnej przyszłości tylko to, co człowiek przeżywa teraz, zależy od niego.
Zatem, moi drodzy, tylko to, co przeżywamy teraz, zależy od nas. I nadając sens teraźniejszości, jednocześnie naznaczamy sensem naszą przeszłość i przyszłość. I warto tu o tym pamiętać przez cały nowy rok, który dziś rozpoczynamy.
Biskup podkreślił, że poprzez odkupienie dana została człowiekowi nadzieja niezawodna, mocą której możemy stawić czoło naszej teraźniejszości.
Tą nadzieją jest nasza wiara w Boga. Tylko wtedy, gdy przyszłość jest pewna jako rzeczywistość pozytywna, możemy żyć w teraźniejszości. I w tym sensie, zdaniem papieża Benedykta szesnastego, prawdą jest, że kto nie zna Boga, chociażby miał wielorakie nadzieje, w gruncie rzeczy nie ma nadziei, wielkiej nadziei, która podtrzymuje całe życie.
Liturgię w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki i w Światowym Dniu Modlitwy o Pokój wspólnie z biskupem Rakoczym celebrowali kapłani pracujący dla diecezjalnego Radia Anioł Beskidów oraz związani z Komorowicką Wspólnotą Parafialną. Około trzystu osób z Żywiecczyzny oraz innych zakątków diecezji żegnało stary i witało nowy rok na szczycie Matyski w Beskidzie Żywieckim. Jeszcze przed północą przy kaplicy pod krzyżem jubileuszowym na szczycie Beskidzkiej Góry odprawiono mszę świętą, zakończoną uroczystym błogosławieństwem dla Ojczyzny i Europy. Liturgia odbywała się w skrajnie niesprzyjającej pogodzie. Wiał bardzo zimny, porywisty wiatr. Mszy świętej dziękczynnej za łaski otrzymane w dwa tysiące dwunastym z prośbą o błogosławieństwo Boże na rok dwa tysiące trzynasty przewodniczył proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Marcina w Radziechowach ksiądz kanonik Ryszard Kubasiak. Liturgię koncelebrował ksiądz kanonik Kazimierz Buba, proboszcz parafii w Juszczynie. Ksiądz Kubasiak gratulował śmiałkom, którzy mimo przenikliwie zimnego i silnego wiatru zdecydowali się spędzić sylwestrową noc na górskim szczycie właśnie na modlitwie. Ten wiatr jest nam potrzebny, przypominał i przypomina to, co stało się w wieczerniku po śmierci Jezusa, mówił kapłan i wspominał, że w przeszłości bywały niejednokrotnie gorsze warunki do celebracji Eucharystii. Kapłan zwraca uwagę, że wśród zapalonych świateł, które widać z wysokości góry, wśród ludzi czekających na powitanie roku są także ludzie cierpiący.
O kanonizację papieża Polaka modliło się ponad pół tysiąca wiernych podczas noworocznej mszy świętej na groniu błogosławionego Jana Pawła drugiego w Beskidzie Małym. Przy znakomitych warunkach do podziwiania nawet dalekich pasm górskich w słońcu i pogodzie uczestnicy liturgii dzielili się opłatkiem i śpiewali kolędy. pierwszego stycznia w południe nabożeństwo dla okolicznych mieszkańców i turystów odprawił w kaplicy Ludzi Gór ksiądz Grzegorz Gruszecki. Ojciec duchowny krakowskiego seminarium w kazaniu zastanawiał się nad przeżywaniem tajemnicy wiary. Zauważał, że kontemplacja tajemnicy wiary pozwala kochać nie tylko Boga, ale także otaczającą przyrodę. Kapłan w rozmowie przyznał, że mszę na Groniu odprawił już po raz siódmy, ale nigdy jeszcze nie sprzyjała temu tak znakomita pogoda, jak właśnie pierwszego stycznia. Koncelebransem podczas noworocznej liturgii był kapelan przewodników z archidiecezji katowickiej ksiądz Piotr Wencel. Obecnych było też trzech kleryków z krakowskiego seminarium: Piotr, Mieszko i Adam. Groń Jana Pawła drugiego w Beskidzie Małym to jedyny szczyt górski w Polsce noszący imię polskiego papieża. Wzniesienie liczy osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Znajduje się tu kaplica wybudowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku z inicjatywy działacza P T T K Stefana Jakubowskiego z Andrychowa oraz Stalowy Krzyż z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku poświęcony ludziom gór. Dzięki staraniom pana Jakubowskiego szczyt dawnej Jaworzyny otrzymał nazwę Groń Jana Pawła drugiego. W dwa tysiące drugim roku papież Polak wyraził zgodę na taką formę uhonorowania jego osoby, a w dwa tysiące trzecim roku M S W I A wydało odpowiednie rozporządzenie i nowa nazwa mogła być oficjalnie stosowana. Do traktowania pracy zawodowej jako miejsca wyznawania swojej wiary wezwał prawników ksiądz profesor Piotr Kroczek, doktor nauk prawnych. W kurii diecezji bielsko-żywieckiej odbyło się dwudziestego siódmego grudnia spotkanie opłatkowe prawników z biskupem Tadeuszem Rakoczym. Uczestniczyli w nim przedstawiciele licznych prawniczych profesji, sędziowie, adwokaci, prokuratorzy, notariusze czy radcy prawni. Spotkanie poprzedziła msza święta w kurialnej kaplicy, której przewodniczył ksiądz profesor Tadeusz Borutka. Z kolei ksiądz profesor Kroczek, wykładowca Uniwersytetu Papieskiego w Krakowie i Instytutu Teologicznego w Bielsku-Białej, przypomniał, że w roku wiary katolicy są szczególnie wezwani do troski o pełną wiarę.
Ta pełna wiara, bracia i siostry, oznacza to, że osobiście zaangażujemy się, to po pierwsze, w relację modlitewną z Panem Bogiem. Będziemy po prostu się więcej modlić. A po drugie, oznacza to, że będziemy poznawać naukę Kościoła. Z jednego i drugiego ma wyjść świadectwo dawane wierze wobec świata.
To oznacza, że działalność zawodową będziemy traktowali jako miejsce do wyznawania katolickiej wiary. Jak? Słowami, decyzjami, czynami, wyjaśniał kapłan, zaznaczając, że rolą katolickich prawników jest budowa cywilizacji dobra, piękna, prawdy.
Bo chrześcijanin nigdy nie może myśleć, że wiara jest jego sprawą prywatną, którą może czy powinien skrywać i korzystać jedynie dla siebie.
Wiara, katolicka wiara wymaga odpowiedzialności społecznej za to, w co się wierzy. Wiara ma wymiar publiczny i wzywa ona sama siebie do głoszenia jej bez lęku każdej osobie.
Po mszy w gmachu kurii odbyło się spotkanie opłatkowe. Biskup Tadeusz Rakoczy, składając świąteczne życzenia, wskazywał, że środowisko prawników odgrywa ważną rolę w życiu społeczeństwa, służąc radą, wiedzą i mądrością.
Celem tej służby jest dobro człowieka jako jednostki oraz dobro całej społeczności. Mądrze stanowione i stosowane prawo zabezpiecza ład społeczny, zapewnia sprawiedliwość w relacjach międzyludzkich, buduje zręby wspólnoty. I od betlejemskiego żłóbka idźmy drogami ojczyzny, rozpalając na tych drogach płomień nadziei.
Spotkanie zostało zorganizowane przez diecezjalne duszpasterstwo prawników. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Na kolejne spotkanie z nami zapraszamy już za tydzień. Przypominamy, że to jest wciąż jeszcze okres Bożego Narodzenia. Warto się cieszyć i brać udział w kolędowaniu oczywiście.